ma! spuścić ci wodę? Spukać ci cały ten ryj, czy dasz kończyć wodę? A może spuścić ci łomot i je... A nawet nie będę kończył tego zdania. Jeszcze jak komuś nakapujesz, nie? To się złapie, rozumiesz to? Złapie tak ci na... Nawet nie dokończę tego zdania. Dzisiaj odcinek bardzo uczący. W się sensie uczy tego, żeby nie brać przykładów z paradokumentów. Nie bądźcie jak dzisiejsi aktorzy. Bądźcie sobą i bądźcie wspaniali. Tak jak ta seria, czyli i Liroqueza. Witam widzowie, z tej strony Prowcio To ja, prawdziwy, miły, spokojny, przystojny, czasami nawet śmieszny Prowcio A to są małolaty Ch**e, <laughs> ch**e i <śmiech> małolaty Jak już powiedziałem, dzisiejszy odcinek jest ble Nie wolno się na nim wzorować i nie wolno brać z niego przykładu Ale trzeba wyciągać wnioski Wszyscy wiemy, że lepiej jest wyciągnąć wnioski z błędów innych niż z błędów swoich Dlatego nie mówcie, przyszłem, wziąć i... Włączać. Widzicie jaki edukacyjny odcinek? Dopiero początek, a wy tyle nauczyliście Niesamowite A wiecie co jeszcze będzie niesamowite? Przeżycia, które właśnie was czekają Niesamowicie ciężkie do oglądania Także zapraszam, miłej zabawy, mało laty 16-letnia Asia Kaczmarek Uczęszcza do drugiej klasy znanego warszawskiego gimnazjum Znanego warszawskiego gimnazjum Czy to to jest znane gimnazjum? To właśnie ono! Znane warszawskie gimnazjum i ty spuść komuś głowę w kiblu tylko u nas w znanym warszawskim gimnazjum do tej pory była spokojną i sumienną uczennicą od jakiegoś czasu nastolatka stała się bardzo agresywna i co? nadal jesteś taka kozak? z ciebie też niezły kozak taki duży, że aż stoisz obok i się patrzysz spuka ci cały ten ryj, czy dasz końcówkę? masz zamiar wiele dalej tak kibać? czy oddasz mi nie, nie O! No, nie, nie, nie ma? Nie masz czasu, rozumiem, Wiesz za co napłacisz? Druga, jedna! Ta kamera to skąd tam się wzięła? W sensie w tej kabinie nikt nie stoi tam, nie ma drugiego człowieka, wszyscy sensie ta dwójka, nie ma trzeciego. A jeżeli tam nie ma osoby, to nie ma telefonu, bo raczej fruwające telefony tam raczej nie istnieją. Chyba, że nie wiem, mierząca Marta se k***a filmik nagrywa. No, fryda, to krzyżak, to mówarda, to krzyżak, która. Nie, <słyski> nie, nie! Albie zapłacisz mi do jutra? Albieś mnie mi to tak to. ci powiedział, że do jutra masz nie to się TUTAJ, tutaj dzieje. No, nie, że to jest ją. O kur. A! Dopiero teraz zauważyłem, że to jest ten. TikToka O Jezu, o Jezu kochany. Ojezu, jesteś Nie, proszę panią. Haha, jednak jest tam kamera Łęcz. Sprytnie cwaniaczek schował, no niezauważony, niezauważony. On po prostu chce uniknąć konsekwencji, bo wiecie, jeżeli ktoś będzie chciał go teraz posądzić o współudział w napadzie, czy tam w spuszczaniu głowy w kiblu, to on powie: No ja sobie tylko grzecznie strzałem, robiłem kubkę, aż tu nagle przybiegli i jakiś łom. Idź, kochana, do higienistki, a ja zaraz do ciebie przyjdźcie. No to właśnie jedna? To jest górna z A ty nie masz co innego do roboty? Natychmiast no, Do klasy! Do klasy! Słuchajcie! Ja nie wiem co się z tobą dzieje. dziewczyno, to już jest kolejna bójka w tym tygodniu. No to taka średnia bójka była, bardziej wyciągnięcie haraczu niż bójka. Słuchaj, ja cię tego nie daruję. Nie daruję ci tego, natomiast obydwoje dzieci do mojego gabinetu. I jeszcze dzisiaj chcę widzieć wasze W tej chwili, proszę natychmiast! On się śmieje, bo pewnie rodziców też w Kiblu spuścił. Stoletnia Asia Kaczmarek po raz kolejny wdała się w szkolną bójkę. Dyrektorka wezwała jej matkę na rozmowę. Zdenerwowana kobieta przed chwilą wróciła do domu. Dziecko, czy Ty sobie w ogóle wyobrażasz, jaki to jest dla mnie wstyd? A jaki dla mnie? Ze mnie się wszyscy śmieją. Dosłownie wszyscy śmieją z tego, że komentuję parę dokumentów i że robię gówno głównokątel. I to jest dopiero wstyd. Bo mają rację. Chodzenie ciągle do szkoły? Wysłuchiwanie tego na twój temat? Nie wiem. Kiedyś byłaś takim dobrym dzieckiem. Co się z tobą stało? Wiesz, co się stało? On się stał. To wszystko jego wina. Znowu będziesz zrzucać wszystko na Wojtka? Halo, my tutaj też jesteśmy. Kim jest Wojtek? Halo. Tak, bo odkąd on tu zamieszkał, to wszystko się zmieniło. Dziewczyno, przestań. Proszę cię, przestań. Już naprawdę nie mogę tego słuchać. Czy ty już zapomniałaś, jaki on jest dla ciebie dobry? Co on dla ciebie robi? To on kupuje ci wszystko. On płaci za twojego laptopa. On kupuje ci wakacje, a ty co? A ona spuszcza innym dziewczynom web w kiblu. To też jest swojego rodzaju osiągnięcie. Jeszcze tego brakowało. Cześć, dziewczyny. Asiu, przyniosłem twoją ulubioną pizzę. W topie mam twoją pizzę. Jak można mieć w dupie pizzę? I to jeszcze ulubioną! Następnego dnia Asia nie pojawiła się na spotkaniu w gabinecie psychologa. Nastolatka nie spodziewała się, że młoda terapeutka znajdzie ją na szkolnym dziedzińcu po lekcjach. Słuchaj, jeżeli czujesz się zagrożona w jakikolwiek sposób, to powiedz. Ona czuje zagrożenie z matematyki. To może w domu masz problemy, co? A powiesz, chociaż jak się z mamą dogadujesz? Asiu. Uwierz mi, że ja jestem tutaj po to, żeby pomóc Ci poradzić sobie z agresją. Ale ja nie jestem k agresywna. Patci. Ci? Nic ode mnie nie wyciągnął. Wyciągną? Esencję życiową. To jest k szkoła. Szkoła to askaban, a nauczyciele to dementorzy. Po rozmowie ze szkolną psycholog Asia wróciła do domu spóźniona. No zajebista rozmowa. Tak się przedłużyła, bo się tak rozgadały. Nie mogły skończyć gawędzić. Nie dziwię się, że się spóźnia do domu, bo normalnie tak dobrze im się kazało. Proszę Cię, porozmawiajmy. Powiedz mi... O czym rozmawiałeś z psychologiem? A co Cię to tak bardzo interesuje? Dziecko, Ty nie możesz mnie tak traktować. Jak? Lekceważąco. O patrzcie, Państwo, ja Cię traktuję lekceważąco. O patrzcie, Państwo, jaka ona jest A! no nie? Dobra, weź wyjdź lepiej z tego pokoju. Aśka, Ty się nie możesz tak do mnie odzywać. Bo co? Bo jestem Twoją matką. A to masz farta? To ty masz farta, że masz na sobie ubrania, że leżysz na kanapie i że jesz normalne posiłki. Ale nie ma problemu, jak jesteś takim cywaniaczkiem, to zaraz możesz opier jeli, to szczura. A zamiast ubrań będziesz chodzić w czarnych workach na śmieci. Naprawdę? U? Wiesz co? Odłóż opie ten tablet i zajmij się nauką. Uważaj, bo to zrobi. Daj no zostaw to. to. A ktoś cię prosił? A ciebie ktoś prosił, żebyś się urodziła? Nie. Inny plemnik mógł wygrać. Zostaw moje rzeczy w spokoju! Odłóż to powiedziała. Nie! Nie ma takiej opcji. <słuch> Nie wiem, co mam zrobić. Nie, no, zabiegnę. Co tam zobaczyłaś? Pokaż mi to. Co Cię to interesuje? Bo Pokaż wypadł! Mi. Prosi cię, ktoś wypadł mi z tego pokoju już! Tak, wiem, wiem, widzowie widzę tego Mema, widzę, że ona daje wszystkim, ale na razie mam to w dupie. Co wiecie, wie? dupie, bo wszystkim dupy! Poprzedniego dnia, po tym jak Asia zobaczyła w internecie żart na swój temat, długo nie mogła zasnąć. Myśli tylko o tym, jak po zakończonych lekcjach zemścić się na autorze niewybrednego Mema. Ręka, głowa, kibel. Asia, znowu dzisiaj nie uważałaś. Co się z tobą dzieje dziewczyno? Nic. Nie wydaje mi się. Zawsze byłaś taką dobrą uczennicą, a dzisiaj nawet nie potrafiłaś powiedzieć, na czym polegają konsekwencje ruchu obrotowego Ziemi. Konsekwencje ruchu obrotowego Ziemi. Ku... Co? Bo ona teraz coś innego obraca. Ej, jak koledze też byś dała? Nie, no jak daje wszystkim, to czemu by koledze, nie, nie? Trzeba skorzystać. Daj się, Frojewicz. Uspokój się, dziewczyno. Bo co mi zrobisz? Wracaj natychmiast, słyszysz? Wracaj! Chciałabyś! Uważaj! I tak wrócisz, bo nie wzięłaś ani plecaka, ani swoich rzeczy! Chwilę później na boisku szkolnym Asia zauważa chłopaka, który umieścił na portalu społecznościowym jej obraźliwe zdjęcie. Zniszczy cię na tego mema! ma z 10 lat, on nawet nie wie, czym jest stosunek płciowy. On nie wie, o co chodzi, on myśli, że to jakiś baton! Co ty robisz, wariatku jedna? Pożałujesz tego! Jasne, myślałaś, że bezkarnie będziesz wygadywał, moją siostrę? Nie pozwolę na to! Zostaw mojego brata! Że się nie. No, ciekawe, ciekawe. Szkoda, że nie mam popcornu, bo byłby nawet dobry sens. Strącaj się i spada, jestem go i ty dostaniesz! Co się nad nami znętą. Tak, to tak wygrały Po co? Po co? ją, dyra, widział jak leży młodego chodu. Ja Jadą psy! Elo, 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 elo. To jeszcze nie koniec. Popamięta mnie ten szczel. On się nawet bić nie potrafi. Gdyby nie dyrka, to już dawno by oberwał. Pożałuję, że wrzucił życiu tego mema ma do sieci. Nie pozwolę, żeby ktoś poniżał moją siostrę. Dobrze chłopcio, trzeba walczyć za swoich, brawo! Normalnie taki szacun masz. Jeszcze tego samego dnia, późnym popołudniem, po incydencie w klasie i na boisku szkolnym, dyrektorka wezwała matkę Asi i jej partnera na rozmowę. Dobry, Państwo pozwolą, że podczas naszego spotkania będzie obecna pani Katarzyna Matusiak. Pani Kasia jest psychologiem w naszej szkole i już rozmawiała z Asią. Teraz musi porozmawiać z wami, bo nie wiadomo jak zareagujecie na informację, że wasza córka jutro wyszła do poprawczaka. Ona dzisiaj zaatakowała ucznia, poza tym zdemolowała klasę. Tak, tak. Yy... Popchnęła go z całej siły i ja nawet nie chcę myśleć, co by było, gdyby sobie rozbił głowę. Prawdopodobnie wtedy miałby rozbitą głowę. Do tego nie trzeba za bardzo myśleć. On to już pewno nie będzie myślał, bo jak będzie miał rozbitą głowę, to nie będzie miał czym? A może ten chłopak ją sprowokował? <noise> Proszę pana, on nawet nie był świadomy, że ona stoi za jego plecami. Aśka, jak mogłaś? Jest mi wstyd za ciebie. No ale niech pani spojrzy, no no przecież to jest dobre dziecko. Dobre dziecko. No zajebiste, A! Wzór do naśladowania Pier Ideał. Zaproponowałam pani dyrektor, żeby Asia poszła parę razy na spotkanie z psychologą, która przyjmuje poza naszą szkołą, ale zajmuje się właśnie agresją u nastolatków. No, myślałam, że może mieć z panią spotkanie. Tak, miałyśmy jedno spotkanie, ale Asia nie wyraziła chęci współpracy ze mną, dlatego mam nadzieję, że będzie jej łatwiej otworzyć się przed bardziej doświadczonym psychologiem. Jej to będzie najłatwiej wtedy, kiedy będzie mogła komuś zaj... Dziękuję bardzo. Zrobimy wszystko, żeby nie trzeba było wyrzucać się ze szkoły. Wyciąćmy ją z domu! Po wyjściu środka, 16 szesnastolatka pojechała na umówione spotkanie ze swoim chłopakiem Mateuszem. No, sorry, ale musiałam jechać do psycholożki nawet. <noise> Co ty w ogóle opowiadasz, poszłaś do niej? Psycholożka jest fajna ja czasami oglądam filmy, ja subskrybuję. A miałam jakiś inny wybór? Jak wywalą mnie ze szkoły, to w domu będę miała armagedo. Jak wywalą się ze szkoły, to do domu też wracać już nie musisz. No ale spokojnie kochanie, po co ty się tak... No chodź, przecież do mnie, po co ty się tak od razu denerwujesz? Wyluzuj, dobra? Co mogę w ogóle dla Ciebie zrobić? Słuchaj, no widzisz, że mam ją w dupie, ale tak naprawdę widzisz, że jest sobie jak chcę, a tutaj mam coś dla ciebie, zobacz. Zobacz, batonika ci kupiłem. Kitka, to twój ulubiony! Będzie ci lepiej, raz lepiej razu się uśmiechnić. Ja nie łykam tego gówna. No ale jak na razie, spokojnie, słuchaj, no jak nie chcesz teraz, no to spróbujesz innym razem. Powiedz mi, co dla ciebie mogę zrobić, żeby się w końcu uśmiechnęła, bo ja widzę, że jesteś jakaś smutna. Zobacz mi się po prostu coś robi. No powiedz, aj. Możesz zamknąć ryj na przykład. Wtedy wszyscy będą szczęśliwi, nie tylko ona. Po powrocie z zakupów matka Asi zorientowała się, że córki nie ma w domu. Kobieta obdzwoniła już wszystkie koleżanki, córki i szpitale, ale nikt jej nie widział. Nie, Wojtek, ona nigdy wcześniej tak się nie zachowywała. Ilona. Na pewno wróci. Jak kocha, to wróci, a jak nie kocha, to i tak a! o, jest nasza zbóg. Gdzieś ty była? Aśka! Aśka, gdzieś ty była? A co cię to interesuje? Jest druga w nocy, ty mnie pytasz, co mnie to obchodzi? No weź nie Dziewczyno, czy ty wiesz, jak ja się bałam o ciebie? Chodziliśmy wszędzie z Wojtkiem, szukaliśmy cię, bo ty nie raczyłaś odebrać telefonu i do mnie zadzwonić? Ale co ty pije A! nawet z domu nie wyszliście. Jezu, bateria mi padła. No pewnie, świetne wytłumaczenie. Dobra, wejdź, kochusz, spać mi się chce. Aćka! gdzie ty się szlajałaś przez północy? Spałam, rozumiesz? A to spoko, leć spać. Dobranoc. czy no wywalą cię ze szkoły, a ja oddam cię do ośrodka, zobaczysz. I super. Nie wierzę w to, co powiedziała moja matka. Ona naprawdę chce mnie wywalić z domu. Ja się dziwię, że jeszcze tego nie zrobiła. Ja widzę, że to było jak ci było tak dobrze na podwórku z koleżankami, to wy. Alaj. Co i takiego złego zrobiłam? Urodziłaś się. Są grafiki naszych najzdolniejszych podopiecznych. <grym> Pomożesz mi? Tak, tak, Niektóre są lekko przerażające, ale ja wiem, że oni mają wielki talent. Próbowałaś kiedyś? Znaczy... Coś tam bazgrola. Nic szczególnego. Ja też coś tam bazgrolę. Potrafię na przykład serduszko narysować. Chociaż też jest lekko nied***ane. Wczoraj trochę za mocno imprezowałam. No Matka powiedziała, że mnie odda. Ona mnie już nie kocha. Ciebie kurwa nikt nie kocha od początku odcinka. I wiesz co jest najlepsze? Nikt nie ma co się dziwić. Kiedyś, kiedy jeszcze ojciec że było super. Mieliśmy jedną wielką, szczęśliwą rodziną. A teraz? Teraz jak matka mnie olewa. Matka cię olewa, tak? Hmm, ciekawe. Pani Alicjo, już pani spotka się już z Asią. Mam pytanie, dlaczego ona się tak zachowuje? Powiem szczerze, że kiedyś to było bardzo dobre dziecko. Pani Ilono, może na początek chciałabym, żeby pani wiedziała, że Asia to jest nadal dobre dziecko. Asia to jest nadal dobre dziecko. Y Nie. Ja się obawiam, że jeżeli tak dalej pójdzie, to będę musiała ją oddać do ośrodka socjoterapeutycznego, No bo czytałam o takim w internecie i wiem, że tam właśnie umieszcza się trudną młodzież. Naprawdę na razie nie wydaje mi się, żeby to było konieczne. Poczekaj, masz 18 lat i wtedy po prostu wpiem ją do więzienia. Kilka dni później dyrekcja zadecydowała, że Asia może zostać odwieszona w prawach ucznia. Jednocześnie jej matka po pracy udała się na szkolną wywiadówkę. Daj mi to. Co ty wyprawiasz? Ratuję twój słuch. Dobra, dobra. Okej. Okay. Muszę przyznać, matka też jest lekutko je Odrobiłaś lekcje? Nie, bo co? Bo wracam właśnie z wywiadówki, jak tak dalej pójdzie, to nie znasz do następnej klasy. Wiesz, gdzie ja to mam? Może ty masz to gdzieś. Ale ja nie pozwolę ci zmarnować sobie życia. Super. O, ła, ej, co ty wyprawia? Ale bez ej, dobrze, nie jestem twoją koleżanką! Bez ej! Mów se kur... Ale ej, nigdy! Nie wolno mówić, ej! A poza tym jak nie chcesz się uczyć w domu, to znajdę ci szkołę z internetu. Może wreszcie tam dostaniesz w tupę. I wreszcie dostaniesz to, co masz. Nie działam. Tylko czekasz, żeby się mnie z domu pozbyć. Co? Łatwo jest wyrzucić, ale wysłuchać już nie da rady. Znowu te wzdury będziesz mi opowiadać? Jakie wzdury? Może bzdury to są dla ciebie, nie dla mnie? Ja już się tak pogubiłem, że nawet nie wiem, której kibicuję. Następnego dnia, wracając ze szkoły, Asia zauważyła w parku Mateusza i jego paczkę. Mama musiała ci wynieść, Co ty w ogóle tak się uczyć. Chciałeś, co chciałeś. Czyli co, doczekałeś się? Ustaw. Dzięki chłopaki, nawet zawsze można liczyć. Dzięki, że pobiliście młodszego i bezbronnego chłopaczka. Jesteście niesamowici, oby tak dalej! Później że ma dobra, spadamy, a jeszcze jak komuś nakapujesz, nie, to się złapie, rozumiesz to. Ale nie rozbieramy, ok? Możecie go bić, tak. Spuścisz mu głowę w kiblu, ale nie rozbieramy. Kochanie, muszę lecieć, bo mam jeszcze parę spraw do ogarnięcia, więc jak będziesz chciała, to dzwoń w każdej chwili, dobra? Okej. No i uśmiechaj się częściej. Dobra. To będzie problem to dzwoń pani. Oczywiście. Dzień dobry Asia. Co pani tutaj w ogóle robi? Mieszkam tutaj niedaleko, a powiem ci szczerze, że jak byłam w twoim wieku, to też chodziłam na randki. Randki. Jeszcze jak komuś nakapujesz, nie? To się złapie, rozumiesz to? Naprawdę. Kto ci to zrobił? Nikt, nikt. Co to było? W sensie, o co chodzi? Podciągniesz rękawki tak, żeby ona zauważyła, ale oj, oj, jednak nic nie mam, jednak nic nie mam. Nie, ja mam, no, nowy zegarek, nowy zegarek mam no, widziałe, widzicie? Nowy zegarek dostałem na święta. Kto, kto ci to zrobił? To Wojtek mi to. No jak Piz nie chciała zjeść, a on już wydał te 5 zł na tę mrożonkę w Biedronce, to co się dziwisz? Oczywiście żartuję, stop przemocy. Nie lubimy, jak ludzie się biją. Ewentualnie dla rozrywki. Godzinę później Ilona dowiedziała się, że jej córka była w grupie, która pobiła Huberta. Chłopak po przyjściu ze szkoły do domu opowiedział wszystko swoim rodzicom. Dyrektorka kazała przyjść Ilonie jutro z samego rana do szkoły. Kurczak według przepisu mojej babci. Obiecałam ci i zrobiłam. A, dziękuję. A dla córki woda z kranu, co by nie przytyła za dużo. Kurczak bez, według przepisu mojej babci obiecałam ci, więc zrobiłam no kobietu, Naprawdę, nie pożygaj się zaraz. Aska, ty się lepiej już dzisiaj nie odzywaj, bo naprawdę mam ochotę cię rozszarpać. O kurde, jakie okienko do krzyczenia dzieci. Ja muszę sobie coś takiego zrobić i będę przez nie patrzył, czy na pewno biedni mięsko. Uspokój się Ilona. Zjedz. Twoja matka naprawdę dobrze gotuje. Nie. Ja bym mu nie odbawiał, bo jak ci pierd. Człowieku, nie rozumiesz, że ja nic od ciebie nie chcę. Aszka, wyjdź. Wyjdź, powiedziałam! Wy... Nie będziesz jadła, zabrakło dla Ciebie kurczaka. Następnego dnia poprzez telefon zaufania, gdzie zdecydowała się zadzwonić z rozpaczona szesnastolatka, młoda psycholog Kasia dowiedziała się, że dziewczynie trzeba udzielić natychmiastowej pomocy. Przerażona psycholog szkolna informuje o zajściu Alicję i obie kobiety natychmiast przyjeżdżają pod blok Asi. Ona wzięła jakieś tabletki już. Ibupro Max Sprint. Serio, takie leki istnieją. Ibupro Pro Max Sprint... ...12 plus S. I chwyt marketingowy od Apple pod... Ale co najlepsze, to działa, bo sam używam tych leków. Dzwoniłaś na pogotowie? Tak. Asia! Asia, otwórz dziecki. Pani Ilona. Ma pani klucze szybko! Dziękuję za telefon, co z moim dzieckiem? Co nie kochanie. Boże. O, jak słodko zasnęła. Dziecko. Dziecko, co ci jest? Asia? jest ona umiera! No tak się chciałaś i pozbyć. No to ci pomogła. Teamplay! Stan Asi pogarsza się z minuty na minutę. Wezwane przez terapeutkę, pogotowie dociera do mieszkania nastolatki. Dlaczego dziecko? Przepraszam. Przepraszam, proszę się odsunąć. Drugi ratownik tam chillerka, on sobie usiadł na foteliku. On się rozpakuje, walizeczkę, musi ubrania posegregować. Jeszcze tam poproszę kawusie i ciasteczko dla pana. Na spokojnie, jeszcze meczyk TFT na laptopie sobie pije. Wolnijemy. Asia została odratowana po próbie samobójczej. Nadal uczęszcza na terapię do specjalistycznego ośrodka dla młodzieży. Jej relacje z matką jak na razie uległy znacznej poprawie. 16-latka stara się jak może nadrobić zaległości w nauce i jednocześnie zrozumiała, że towarzystwo Mateusza nie jest dla niej odpowiednie. Czyli typowy happy end, ale nie do końca. Bo jak zerwała z tym Mateuszem, to jest szansa, że jeszcze jej skopią dupę, nie? Albo spuszczą głowę w kiblu, na pewno będzie rozrywka, na pewno. No i jak tam? Słyszałam, że matma podobno zaliczona. Matma, Polski i nawet Maciek z 3C, On też jest zaliczony. No, zaliczone. W sumie nie było tak źle, jak myślałam. No to super. ona z gwiazdy typu Tokio Hotel kiedyś zamieniła się w Arianę Grande. O! O, rix No to się znowu zaczęło. Ale tym razem mam dowód na to, kim naprawdę jest Wojtek. Asiu, czy w takim razie ja mogę się z tym Wojtkiem i swoją mamą mówić? Możesz się mówić z kim chcesz. Jesteś już dorosłą skarpetą. Z Gredek już nie potrzebuje. O, jesteś dorosłą skarpetą? Jesteś dorosłą kobietą. Z Gredek nie potrzebuje skarpety! No, ale dorosłą skarpetą też możemy. Jeden. To przez pana Wojciecha. Asia targnęła się na swoje życie. Ja <noise> to jest jakiś absurd. Ja naprawdę nie wierzę, że pani mi to mówi. Myślałam, że pani chce mi pomóc, a tu znowu te same bajki? To by już się nie da pomóc. Żegnaj. Myślisz, że jak zrobiłaś ten cały teatrzyk z samobójstwem, to teraz wszystko się zmieni, tak? GÓWNO SIĘ ZMIENI! Rozumiesz? Doprowadzę do tego, że zrobię z ciebie wariatkę i zobaczysz, zamkną cię jeszcze pośród. O ty gówniaro, ty gówniaro, co ty myślisz? Ja nie wiem na co chodzi, na nagraniu się tylko bronił. Dziwna sprawa, ja nie rozumiem, to na pewno wina tej małej. No i co jej laptopa wyłączyłaś? Ona pisała referat z polskiego i teraz cały referat się nie zapisze i w pizdu. Dzień dobry. Tygnoju! Co? co, co? Co? O co chodzi? Czy chodzi o to, że bije Twoją córkę? Niemożliwe, to wcale nie tak. To ona nadziała się na moje pięści. no, jak mogłeś to zrobić? Robić? Co ty robisz? No jak jak to... mogłeś się no co ty robisz? Uspokój się, pojem. Się. Spokojnie pchnięto. Nigdy z tego nie wybaczę. Co ty? Proszę w tym ty momencie nagadała? opuścić mój gabinet. Coś ty jej nagadała, Proszę co? w tym momencie opuścić ty mój gabinet. Nie dam się ciebie. Do domu. Do domu. Do mycia. Nie denerwuj mnie. Gnoju. Psycholożka, wszystkie gnoju. Proszę w tym momencie samy. opuścić mój gabinet. To ty, to ty, to, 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 to. Zobacz. Ale mi się podoba postać tej pani, psychologa. w sensie seriotera mi zaimponowała Stonęła, wyprostowana, dumna Trochę ma obstrane gacie, tam widać, nie? Na spodu Za znęcanie się nad Asią policja aresztowała Wojciecha Gregorczyka, któremu grozi do dwóch lat więzienia Polski wymiar sprawiedliwości Ukradłeś batona? To żywocie, kur... Krzesło elektryczne, nie szubienica Spalić wiedźmy Ale znęcanie się fizyczne i psychiczne nad dzieckiem? Między 3 miesiąca a dwa lata więzienia Ale za dobre sprawowanie to wyjdziesz za tydzień Czego chcesz? Więcej pieniędzy już nie dostaniesz. Jeżeli jeszcze raz coś mi zrobisz, to ja jeszcze raz z zgłoszę policją. Nie przyszłam się z wami bić. Nie? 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 A to nudy to p***waj. Nie. Przyszłam was przeprosić. Cóż, wiesz, to jakaś ściema. Żadna ściema. Po prostu zrozumiałam, że to co robiłam wam nie było fair. W końcu. Trochę późno, trochę późno. Młody jest zajebisty. Boże, gdzie ty byłeś przez cały odcinek, gościu? Czemu ten młody jest tak dobry, a miał tak mało tekstów w tym odcinku? On wam mógł zrobić content i mi też. Przykro mi z tego powodu. Naprawdę mi przykro, że go było tak mało. Przykro mi też, bo to. Koniec odcinka. Smutne jest to, że już nie zobaczymy więcej ani tego dzieciaka, ani mnie. Abstrahując, widzowie, od dzieciaka, to jeżeli czujecie się źle, jeżeli czujecie potrzebę wygadania się, lub potrzebujecie po prostu pomocy, to naprawdę, są telefony, pod które możecie dzwonić. Macie przyjaciół? Jestem pewny, że macie przyjaciół. A jak nie macie przyjaciół, to macie mnie. Ja jestem waszym przyjacielem. I ja się staram, naprawdę, czytać wszystkie wiadomości na Instagramie. Więc jeżeli będziecie mieli jakiś problem, potrzebę wygadania się, to śmiało możecie do mnie napisać. Zobaczymy, może uda mi się jakoś pomóc. Aczkolwiek nie obiecuję. Bo jakby nie jestem wszechwiedzącym i nie potrafię ze wszystkim sobie poradzić, ja sam mam problemy w życiu, tak? Ale trzeba się wspierać. Wiecie o co chodzi. Wsparcie. Ja dla was, wy dla mnie, i razem będziemy super szczęśliwi. A Wy mnie możecie wspierać w taki sposób, że zostawicie łapkę w górę, zostawicie subika i zostawicie komentarz. A jak przy komentarzach jesteśmy, to oczywiście czas na tylko na koniec! Dzisiaj w komentarzach piszcie słowo wsparcie, znaczy możecie odmieniać przez przypadki i takie tam, a może ktoś z was anonimowo będzie chciał poprosić w komentarzu o wsparcie i inni moi widzowie mu pomogą jeżeli ktoś ma jakiś problem i chce się podzielić anonimowo tym problemem w komentarzu śmiało napiszcie, a ja wierzę w to że moi widzowie postaram się pomóc że nie będzie żadnego śmieszkowania, chrowania się i jak ja zauważę taki komentarz to też postaram się pomóc, a teraz już raz dłużej nie trzymam widzowie, pamiętajcie, że widzimy się oczywiście w niedzielę i widzimy się także we wtorek, oczywiście o godzinie 16 do zobaczenia, trzymajcie się i nie puszczajcie 진나라지